Pięćdziesiąt dziewięć lat temu nad ranem skapitulowała Cytadela. Ostatni punkt niemieckiego oporu w Poznaniu. Co roku patrzymy na te kadry frontowej kroniki. Ale historię każde pokolenie pisze od nowa.
Ja mam tu takie przygotowane już standardowe y, wizja lokalna, bo ja to będę sobie zapisywał tutaj wszystko, przeprowadzone to taka wstępna wizja lokalna tego terenu.
Pytania?
Czyli tak, jesteśmy mniej więcej, tak, w tym miejscu.
Tak, tak, było. Wiem, że jak tramwaj zakręcił kawałek, ujechał, to byłem tego akurat na wprost tego momentu, jak ten samochód stał.
Pan to, to miejsce pan dokładnie pamięta, że to było tu w tym rejonie, czy to, czy to może być jakiś...
Ta, ta, tak, tutaj stał samochód ciężarowy, a przed tym samochodem była wykopana dość duża mogiła i wrzucano tam do tej mogiły zwłoki.
Tak. Zwłoki. Zwłoki.
Te, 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 nie, to, to gdzieś było tutaj właśnie, w tym, w tym rejonie.
Czy, czy to... Ten rejon.
Tak, to było gdzieś w tym rejonie na wprost obecnego dzisiejszego dworca P K S u.
Ten rejon.
Tak, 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 tak.
Czyli tutaj, tak jak pan to widzi, w tą, tu jesteśmy przed dworcem autobusowym, czyli, czyli ten rejon mniej więcej, tak?
Tak. Tak, przypuszczam, że to byli żołnierze niemieccy, którzy zginęli w walkach o, o tego, o Poznań, bo raczej radzieckich tych żołnierzy to tutaj by w ten sposób nie chowano, a polskich też nie, a to była taka mogiła zbiorowa, gdzie rzucano jedno ciało na drugie, więc w ten sposób by na pewno rodaków ani żołnierzy radzieckich nie, nie chowano, tak.
Tutaj ten, ten... Tak, tak, oczywiście. W ten sposób. W ten sposób. Może, może jeńcy niemieccy, bo to też, bo to, to ciężko będzie, to oczywiście.
Z tej, z tej odległości trudno było roztego, tym bardziej, że tramwaj był w ruchu, no to to szybko się przesunął dalej i ten y, czas obserwowania miałem krótki.
To oczywiście, tak, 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 tak. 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 No nie, no oczywiście, tak. Czyli tu gdzieś w tym rejonie tak można by to namierzyć też, nie?
Tak, teraz, teraz tego, tak, teraz to tutaj właśnie jest to, te, to miejsce, gdzie ten znicz we Wszystkich Świętych był zapalany, tak.
Że to tu gdzieś, no więc jeśli tu się pojawia, równie dobrze tu masz, mamy dworzec.
С каждым пройденным километром приближался заветный момент. Приближалась граница Германии. Нашей части на подступах к Познани. Poznań в огненном кольце советских войск. Идут бои в предместьях города, в его заводском районе.
Denn äh, an, hier an der Ostfront, im Gegensatz zum westeuropäischen Auswärtigen, viel bitterer gekämpft als im Westen.
Tu, na froncie wschodnim, walczono o wiele zacieklej niż na zachodzie. Tu chodziło o być albo nie być.
Ja, die Russen waren ja im Herbst neunzehnhundertvierundvierzig schon in Ostpreußen eingedrungen, wenn wir jetzt mal um die Kämpfe, über die Kämpfe von Posen reden, und hatten dort, wo sie wieder zurückgedrängt waren, ein grauenhaftes Bild hinterlassen.
Rosjanie weszli do Prus Wschodnich jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i gdy zaczynały się walki w Poznaniu, wiedzieliśmy już, że pozostawili tam po sobie potworne zniszczenie.
Und das, äh, wir <clears throat> hatten auch so ein bisschen das Gefühl, unsere Landsleute und unsere Heimat schützen zu müssen gegen so etwas Bestialisches, wie es dort vorgekommen war.
To budziło w nas poczucie, że musimy dalej walczyć, aby własną ojczyznę i naszych ziomków uchronić przed podobnym losem.
Wir haben also geglaubt, dass wir vor allen Dingen für den deutschen Osten kämpfen, für die Vertriebenen, für die Flüchtlinge, für die Drecks, die nach, nach Westen gegangen sind und so weiter.
Wtedy wierzyliśmy, że walczymy o niemiecki wschód, o wypędzonych, uciekających, o ciągnące na zachód kolumny wozów.
Und Sie dürfen ja nicht vergessen, wir waren ja damals, als ich nach Posen kam, war ich achtzehn, ich habe meinen neunzehnten Geburtstag in Posen gefeiert.
Musi pan pamiętać, że miałem wtedy osiemnaście lat. Swoje dziewiętnaste urodziny obchodziłem w Poznaniu.
Ich kam gerade von Italien.
Przyjechałem właśnie ze słonecznej Italii.
Und nach vier Tagen habe ich eine Lungenentzündung bekommen in Posen, aus dem warmen Italien, wo das damals kalte Posen war, Schnee fiel, Anfang Oktober.
Po czterech dniach dostałem zapalenia płuc, bo w Poznaniu było zimno. Na początku października przyszły pierwsze śniegi.
Und ich habe vier Wochen im Lazarett gelegen.
Leżałem cztery tygodnie w lazarecie.
Und unser Arzt, der wollte mich nach Hause schicken, auf Genesungsurlaub.
Nasz lekarz chciał mnie wysłać do domu na urlop zdrowotny.
Und da habe ich gesagt, ich fahre nicht nach Hause, ich will den Lehrgang, ich will Leutnant werden.
Ale ja nie chciałem do domu. Chciałem skończyć szkołę, żeby zostać porucznikiem.
Eins ist natürlich klar, nicht, das müssen Sie mir abnehmen, auch ich war ein ehrgeiziger junger Soldat, ich wollte Leutnant werden.
Jedno jest jasne i musi pan to przyjąć. Byłem ambitnym chłopcem, żołnierzem, chciałem zdobyć stopień oficerski.
Jetzt können Sie zu mir sagen, warum das? Nicht, das ist eine gute Frage, aber irgendwo, na, jetzt sage ich mal etwas, worüber Sie vielleicht lachen können, da hatte ich eine preußische Tugend.
Może pan pytać, dlaczego? To byłoby dobre pytanie. Powiem coś, co może wydać się śmieszne. Wierzyłem w pruskie cnoty.
Aber im höheren Sinne würde ich mal sagen, haben wir schon, waren wir schon so erzogen, dass wir meinten, für eine gute Sache zu kämpfen.
Generalnie byliśmy tak wychowani, że wierzyliśmy, iż walczymy o słuszną sprawę. O Niemcy.
Немцы ожесточенно защищают этот стратегически важный узел железных и шоссейных дорог, лежащих на середине пути между Варшавой и Берлином.
Wie pan, nie kochamy Rosjan, nie? Co nam zrobili, ale bądź co bądź, dużo tu poświęciło życie o wyzwolenie, nie? Nasze. Bo nie wiadomo, co by nas Niemcy zrobili. Oni nie, Niemcy nie byli tacy przyjemni. Dopiero wie pan kiedy, jak już pod Stalingradem się skończyło i tak dalej, to już te Niemcy, co mieszkali, bo my tylko jeden dom mieszkał, a wszystko sami Niemcy, wszystkich wyrzucili. To, e, proszę pana, e, te Niemcy to takie już byli inni. I tam przyszła nawet e, do mojej matki jedna Niemka i mówi, że jej syn zginął pod Stalingradem, nie, i tak dalej. To takie już inne te Niemcy zaczęły robić takie, jak Takie jak powinni być, nie?
Tak.
Ale panie, jak szli na Rosję, to byli, ach, panie.
Zmieniła się atmosfera trochę wtedy.
Ja to byłem we fabryce, nie? Jacy te mistrzowie i tak dalej, nie? W fabryce amunicji pracowałem. To ci mistrzowie, to tu, to Niemcy to za byle co, to kogoś zaraz na hali by powiesili, nie?
Сжатые со всех сторон, теряя последние опорные пункты, немцы отходили к цитадели, старинной городской крепости.
Punkt werbunkowy był na Kwiatowej dwa. No. I stamtąd na Łąkową trzynaście, tam dostaliśmy broń i ruszyliśmy w kierunku Cytadeli.
To ile pan miał lat i dlaczego pan poszedł?
Dlaczego pan poszedł? Panie, dziwne pytanie. Ja się czułem w imieniu ojca, w imieniu swoich braci.
Polaki patriot.
Tak, patriota. Jestem synem powstańca wielkopolskiego. Ojciec był prześladowany. Brat zginął w trzydziestym dziewiątym, pięćdziesiątym siódmym Pułku Piechoty był tu. Poszedł i zginął pomiędzy Kutnem a Łowiczem. Ojca, y, ojciec zginął, najpierw siedział we Wronkach, później y, na Młyński, Fort Siódmy i Dachau.
Проломы стен били прямой наводкой по цитадели. Одновременно укрепление цитадели штурмовала авиация.
Grupa była jakieś stu chłopa. Wyszliśmy na ulicę, przyjechał jakiś oficer Wojska Polskiego, przemówił po w języku polskim, po polsku i powiedział nam, że powitał nas i powiedział, że będziemy wykonywać zadanie bojowe, nie?
No, następnie przemówił rosyjski oficer, też po polsku i powiada: Rebiata, pójdziemy, będziemy bić Germańców na Cytadeli. No, jeszcze po tych przemówieniach, krótko to było po wojskowemu, zaśpiewaliśmy jeszcze Polska i Rotyń.
Byliśmy szczęśliwi, że mamy broń, że idziemy bić Niemców, bo mieliśmy Niemców dotąd. W okresie okupacji myśmy tutaj przeszedli, przeszliśmy katorgę.
Gehenna.
Przyszedł dwudziesty drugi, rozpoczął się generalny szturm, nie? I podczas szturmu pocisk padł, kilku było rannych lżej, paru zabitych było. Ja mam jedną rękę, drugą nogę i tu jeszcze też blizny, nie?
Zdobyliśmy na górze bunkier taki i do niewoli przyszło siedmiu bodajże jeńców niemieckich i ja, szkoda, że nie zabrałem, oznaka rannych żołnierzy. To mi dał nicht schießen, nicht schießen i to mi odpiął i dał. Ale się wzięliśmy do niewoli i schodziliśmy na dół, trochę, może pół godziny odpoczynek i z powrotem na wieżę zegarową. I tam zostałem ranny. I mnie wywieźli wtedy, wynieśli i wywieźli mnie na Zabramkę.
Цитадель пала. Пали толстые стены старинной крепости. Не помог пятиметровый ров. Не устояли новейшие железобетонные доты. Все было сокрушено, подавлено, разгромлено. Беспощадными ударами Красная Армия ломает упорство врага. Так случилось и с защитниками цитадели. Это были упорные из упорных гитлеровцев. Взят в плен со своим штабом комендант крепости генерал-майор Матерн. Типичный представитель германской военщины, он незадолго до этого дня в одном из своих приказов изрек: «Мы не допустим большевиков в Poznań. Этот город был и будет немецким». Совершенно непонятно, почему у генерала такое милое настроение. Видно потому, что избежал участи своего заместителя.
Am vierundzwanzigsten dann, ich hatte also das Glück, dass ich noch laufen konnte.
dwudziestego czwartego lutego miałem szczęście, że pomimo ran mogłem jeszcze chodzić.
Es ist ja aus dem Kernwerk niemand herausgekommen, der nicht, der nicht laufen konnte.
Z cytadeli nie wydostał się nikt, kto nie chodził o własnych siłach, żaden ciężko ranny.
Kein Verwundeter ist herausgekommen. Und die schlecht herausgekommen sind, ich hatte also noch einen am Arm, auf dem Wolf, und der also nicht schnell genug laufen konnte, der wurde also erschossen oder erschlagen.
Na początku prowadziłem pod ramię kolegę, ale że nie mógł iść sam, Rosjanie go zabili. Zabijali wszystkich, którzy nie szli wystarczająco szybko. Tak było.
Czyli idziemy do pierwszego miejsca, gdzie, gdzie pan widział poległych, tak?
Więc proszę pana, tutaj jak te małe drzewa tam są takie, ale grube, nie?
Tak.
To była droga, nie? I od tej drogi tu już był wykopany ten szpital cały, który yy, widziałem na własne oczy, spalony, nie?
Tak.
Spalony. I to, to jakoś dziwnie wyglądało, że ci y, żołnierze, którzy się tam wyczołgiwali, nie?
Tak.
To oni byli do połowy spaleni. Tyle, że my wiedzieli, że to jest szpital, bo była y, Czerwony Krzyż.
No, wiele to nie pomogło.
Widziałem ich, no panie, nawet my się przyglądali, jak to może człowiek się tak spalić, nie?
Pan widział spalone. To takie małe korpusy tylko.
No. Korpusy takie malutkie były, nie? Ale głowa była tu i popiersie takie, nie? A reszta to była tak spalona, że, że dosłownie i to widać było, że wychodził, bo tymi rękoma, nie? Się ratowali, nie? No to taki przykry widok był, nie?
A ogień był w środku.
To lepiej nie wspominać o tym.
No.
No.
I mówimy o reducie jeden do trzech, czyli w tych miejscach jako, jako wskazanych przez, przez Niemców, przez, przez jeńców.
Zatrzymamy się.
Mówimy o tych miejscach, w których, których widziano spalone e, szczątki.
I tutaj, tutaj mają leżeć żołnierze y, spaleni z Nazaretu.
Jedna z tych, tych hipotez. Przy czym może to być to miejsce, ale może to być również miejsce tutaj, za tym, za tą za tym nasypem.
Dalej.
Te relacje są różne, bo one się wahają od czterystu, od trzystu w jednym miejscu do, do czasami trzech tysięcy, ale to oczywiście są, są dane znacznie, znacznie wygórowane.
Mhm.
E, Ale najbardziej, najbardziej takie drastyczne mówią nawet o tym, że e, kiedy Niemcy wywiesili białą flagę, no bo wiedzieli, że sytuacja jest beznadziejna i, i, i poddali się, wyszli przed te umocnienia, zostawiając w środku rannych, no Rosjanie ich ominęli, zabrali ich do niewoli, natomiast w momencie, kiedy oni jeszcze stali, już rozbrojeni przed, przed, przed tymi murami, do środka weszły te osławione komanda miotaczy płomieni. Generalnie większość świadków, większość świadków niemieckich, którzy mówią o, o, o tym, że, że jeńcy czy ranni zostali, zostali spaleni i to jest dużym, z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że tak było.
Spaleni.
A wiarygodne jest to dlatego, że nikt z tych rannych się do dzisiaj nie zgłosił.
Wiarygodne.
Gdy prowadzono nas przez Poznań jako jeńców, przeżyłem najgorsze chwile mojego życia.
Und als wir durch Posen geführt worden sind, war das die, der schlimmste Augenblick meines Lebens. Ne? Da flogen Steine, wir wurden dann geschlagen, getreten, die Russen haben in die Kolonne hineingeschossen und so weiter.
Leciały kamienie, bito nas, kopano, a Rosjanie strzelali do nas na chybił trafił.
Das war also schlimm. Und am fünfundzwanzigsten Februar wurden wir dann im Schloss abgeliefert.
dwudziestego piątego lutego doprowadzono nas do zamku. To były potworne dni.
Das war eine entsetzliche Zeit. Ich werde Anfang März bekam wir das erste zu essen.
Pierwszy raz dostaliśmy coś do jedzenia na początku marca.
Wir haben im Schloss die Heizungsrohre angebohrt, damit wir was zu trinken hatten.
Przebiliśmy rurę od centralnego ogrzewania, żeby się czegokolwiek napić.
Und zu Hunderten sind die Gefangenen gestorben.
Umieraliśmy tam setkami.
Takie hasło było za moich czasów: dobry Niemiec to martwy Niemiec. To jest wojna. To jest wojna. Oni też trochę nabroili. Oni się nie liczyli z nikim. Proszę pana, to co ja wiedziałem już, nie? Kiedy tu Cytadela, że Żabikowo spalone, nie?
Obóz.
Tak. To, proszę pana, jak się wojuje, jaką bronią się wojuje, tak od takich się ginie, nie? No i tak musieli ginąć, nie? A raczej ludzie nie mieli, ci tu, tu co razem my pracowali, nie mieli skruchy takie jakieś tam e, żałowali, nie?
Bo byli ranni.
To jest wojna.
Захвачена тюрьма. В тюрьме наши операторы засняли комнату смерти. В ней стояла гильотина. Здесь рубили головы. Халат, полотенце и перчатки для палача. Жолоб для стока крови. Массовые убийства, совершенные немцами, известны всему миру. Катынь, Майданек, Освенцим. Здесь работали специалисты одиночных пыток и убийств. В этой же комнате смерти обнаружены трое повешенных. Их казнили в самый последний момент. Никто не знает за что. За то, что они поляки. За то, что ждали Красную армию. За то, что не были немцами.
Это было очень тяжело перевоспитать солдата и сказать ему: ты не тронь человека мирного.
Bardzo trudno było zmienić nastawienie żołnierza, wytłumaczyć mu: nie ruszaj cywilnych ludzi.
Вот у него мать убили, жену убили, детей побили, дом сожгли, ничего не осталось.
Gdy Niemcy zabili mu matkę, żonę, dzieci, spalili jego dom, nie zostało mu nic, został sam.
Он остался один. Понимаете, какое было чувство у него? У него было чувство, что защита своей родины, защита своей семьи.
Jakie to było uczucie? Wiedział, że ma bronić swej ojczyzny i swej rodziny, a tutaj nie rusz, nie rób, nie ścigaj, walczyć możesz tylko z uzbrojonym.
Ему мы говорили: не тронь, не делай, ни в коем случае. Вооруженный перед тобой, вооруженный, вот ты с ним борись.
Do dziś weterani i ci, którzy stracili swych bliskich, rodzinę, nie mogą zapomnieć.
Ни ветераны, ни другие, которые понесли потери близких и родных, забыть злодеяния немцев не могут.
Dla mnie to jest szok, ponieważ ja ich pamiętam z tamtych lat, ja ich do końca życia nie zapomnę. Stosy trupów, proszę pana, właściwie czy to były zwłoki, czy no szczępy mięsa. Wszędzie krew, ogłuszający huk. To co
Tutaj to jeszcze nie, ale tam więcej, tam ten, a my tam byli. A przecież tu Pożegowski, Pożegowski tak.
Od strony elektrowni tam.
Tam ze mną był.
My przeżyli wojnę, to nienawiść do Niemców była ogromna. To była nie do opisania, nie?
Była.
bezpardonowa. Także dla nas Niemiec to był wrogiem na ponad wrogami. Dorwać, zabić, zniszczyć.
Als wir Anfang März dann nach Gulden in ein ordentlich, für die damaligen Verhältnisse ordentlich eingerichtet kamen,
Gdy mieli nas na początku marca przenieść na Golęcin do lazaretu, przyzwoicie urządzonego jak na tamte warunki, bardzo bałem się przemarszu.
ähm, muss ich ehrlich sagen, ich hatte vor diesem Marsch eine furchtbare Angst.
Bałem się przeżyć jeszcze raz to samo, co przeżyłem dwudziestego czwartego lutego.
Dasselbe nochmal durchzumachen, was wir damals am vierundzwanzigsten Februar durchgemacht haben. Und ich muss ehrlich sagen, ich war also ganz erstaunt.
I muszę szczerze przyznać, że zostałem całkowicie zaskoczony.
Wir haben also eine ganz andere polnische Bevölkerung erlebt.
Poznaliśmy zupełnie inne polskie społeczeństwo.
Ich kann mich noch entsinnen an eine polnische Frau, die damals so zwischen fünfzig und sechzig war.
Pamiętam jeszcze polską kobietę, mniej więcej pięćdziesięcio-sześćdziesięcioletnią, od której dostałem szklankę mleka, kiedy przechodziliśmy.
Von der habe ich ein Glas Milch auf dem Marsch gekriegt. Und die Frau hat mir die, hat mir die Milch gegeben, äh, unter der Gefahr, dass sie von den russischen Soldaten geschlagen wird.
Dała mi mleko, mimo że Rosjanie mogli ją za to pobić. Wiele było wtedy polskich kobiet, które podawały nam chleb czy cokolwiek innego do jedzenia.
Und es gab eine ganze Menge polnischer Frauen, die uns damals Brot und sonstige Lebensmittel gebracht haben.
My jesteśmy już w tej chwili tym pokoleniem, które może sobie pozwolić na to, żeby obiektywnie spojrzeć na, na los nie tylko Niemców, na los w ogóle walczących w tym mieście żołnierzy. W Poznaniu w przeciągu miesiąca zginęło dwadzieścia parę tysięcy walczących po obu stronach. No i dochodzi do takiej sytuacji, kiedy dzisiaj po tylu latach właściwie upamiętnione w, w taki sposób bardzo konkretny są I Rosjanie, i, i, i Polacy jako cytadelowcy. E, oczywiście Niemcy mają swoją kwaterę na, na Miłostowie, natomiast e, cały czas jednak los ich jest jakby nie, niepełny, bo e, żyją e, ojcowie, żyją wnukowie tych, tych żołnierzy. No i oni pytają, no co wy robicie w waszym mieście, żeby można przyjść na grób swojego dziadka czy, czy, czy ojca i powiedzieć, że on tutaj leży.
Ja ich oprowadzałem tu po Cytadeli, dlatego że pracowałem w Urzędzie Wojewódzkim jako inspektor ochrony pomników walki męczeństwa.
No z urzędu, ale prywatnie podał pan rękę jako były żołnierz?
Imię? Dlaczego nie? Dlaczego nie? I przyprowadziłem ich tu i właśnie do tego tutaj, do tej fosy numer jeden i pytają się, a, a, a gdzie, gdzie dzieci nasi leżą? Ja mówię, tu leżą. Bo tak płyt, płytko było, nie?
Może, może jeszcze dwa razy.
I a dlaczego tablicy nie ma? No nie ma tablicy.
Kwestia tablicy to są zdania podzielone.
Tak. Tablica jest na Miłostowie, pięć tysięcy leży.
No ale tutaj, gdzie walczyli?
Proszę?
Tutaj, gdzie walczyli?
No zginęli, to leżą tam.
Nie wypowiadam się, bo za dużo przecierpiałem w czasie okupacji.
Ja też.
Czyli pan by takiej tablicy nie chciał tu widzieć?
No. Nie, to jest, wie pan, to już moja prywatna sprawa.
Mając dwadzieścia.
Tak.
Pan się mi za dużo dopytuje, co ja bym myślał.
Mhm.
Ciągle jest to dla was bolesne.
Oczywiście.
Wiele osób, które w tamtym czasie, wielu Polaków, jeżeli oni urodziliby się powiedzmy te siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat temu trochę bardziej, te, trochę bardziej na zachód, no to siłą rzeczy też służyliby w Wehrmachcie i też, też, też ich wnuki później chciałyby, żeby, żeby jeżeli, jeżeli by polegli, żeby ich w jakiś sposób upamiętnić, żeby, żeby mieli gdzie zapalić ten znicz. I prawda jest taka, że, że po prostu no, musimy pozbyć się, się takiej ślepej nienawiści i, i takiego stereotypu, że, że wszyscy Niemcy byli hitlerowcami, nazistami. Po prostu wielu z nich nie miało też wyboru i, no i, i dlatego znaleźli się...
Znaleźli się w wielkiej polityce.
Tak, dokładnie.
Ja nie wierzę osobiście, że oni w styczniu, w lutym czterdziestego piątego roku żyli jakąś ideologią faszystowską. Oni po prostu chcieli przeżyć, znaleźli się w kotle okrążeni. Oni chcieli przeżyć, oni chcieli do domu, do mamy, do ojca, do, do, do dziewczyny wrócić, po prostu. Dlatego się bronili tutaj.